Witam Ciebie. Wiem, że bardzo ciężko trenujesz i oczekujesz szybkich efektów swojej pracy. Mam dla Ciebie jedną bardzo ważną zasadę. Kontroluj pracę swojego serca. Czym jest monitorowanie pracy serca? Monitoring pracy serca jest najefektywniejszą, a zarazem najprostszą formą mierzenia postępów w Twoim treningu. Zanim rozpoczniesz pracę z pulsometrem, wyznacz swoje tętno maksymalne H R max. Pamiętaj o wyznaczeniu swoich celów w treningu. Wszystko jedno, czy chcesz spalić tkankę tłuszczową, czy chcesz zwiększyć wydolność swojego organizmu, a może chcesz wystartować w pierwszym biegu długodystansowym. Pamiętaj o pracy w odpowiedniej strefie tętna. Wyróżniamy pięć stref tętna. Strefa pierwsza, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent tętna maksymalnego. Jest to strefa pierwszych pozytywnych zmian w naszym organizmie. Strefa druga, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tętna maksymalnego. Jest to strefa najbardziej efektywnego spalania tkanki tłuszczowej. Strefa trzecia, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent tętna maksymalnego. Jest to strefa zarówno efektywnego spalania tkanki tłuszczowej, jak i powiększania wydolności naszego serca. Trzon naszego treningu powinien się zawierać w drugiej i trzeciej strefie. Strefa czwarta i piąta zarezerwowana jest dla zaawansowanych sportowców. Ja trenuję z monitorem pracy serca na każdym swoim treningu i czuję tego efekt. Zachęcam Was, żebyście Wy również spróbowali treningu z monitorem pracy serca razem z Darkiem i z Jasią Brzezińskimi. Do zobaczenia na sali fitness.